Cześć Rampowicze. I tak właśnie wygląda tatuaż po skończeniu. To już jest efekt końcowy. Teraz na tatuażu mam folię na bazie sztucznej skóry, żeby się lepiej goiło. Tą folię muszę nosić do jutra, do wieczora. No i co, z tego miejsca chciałbym podziękować Tycjanowi za wykonanie tego tatuażu i polecić yy, polecić jego studio. To jest Tycjan Tattoo Rzeszów. Link do strony facebookowej tego studia będzie pod tym filmikiem.